osiemnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku siostry elżbietanki prowadzące w Kościerzynie niepubliczne przedszkole zwróciły się za naszym pośrednictwem do mieszkańców z prośbą o wsparcie finansowe. Zebrane środki miały być przeznaczone na gruntowną modernizację przedszkolnego placu zabaw.
Rozpoczęliśmy zbiórkę dosłownie z jednym groszem w skarbonce i dzięki życzliwości wielu osobom, mieszkańcom Kościerzyny, okolic, sąsiadom, przyjaciołom naszego przedszkola i domu udało nam się zebrać całą kwotę, to jest pięćdziesiąt cztery tysiące sto pięć złotych. No i nie tylko całą kwotę, bo jeszcze jest mały ogonek, który też przeznaczymy na zakup nowych mebelków.
Uroczyste otwarcie nowego placu odbyło się w środę szesnastego czerwca. Dla zgromadzonych gości dzieci przygotowały specjalne przedstawienie, wręczono też podziękowania dla sponsorów.
Tralali, z wiosną zatańcz dziś i ty.